Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, strony Xemcio. Jest ze mną dzisiaj Yaoi.
Siema.
I rozpoczynamy sobie taką nową serię na kanale, która będzie miała na celu tylko granie co-opa w Isaacu, więc to będzie zupełnie oddzielna seria niż nasz normalny Isaac, którego też będą wychodzić odcinki. Pewnie nie tak często, bo samemu jest się ciężej zebrać po prostu na nagrywkę niż z ekipą, bo jak siądzie się z ekipą, to wiadomo, że można nagrać kilka pod rząd i zawsze będzie śmiesznie, bo to od razu inny komentarz jest i w ogóle. Więc odcinki z ekipą będą lepsze?
Odcinki z ekipą będą lepsze.
Na pewno będą lepsze. Tylko jeszcze teraz sobie pomyślałem sobie nad inną rzeczą, że stworzę do tego miniaturkę. Ja pitole, już mnie skręca, nie? Ale dobra. Mamy jak na razie odblokowanego tylko Isaaca, bo nowy save, nowe wszystko, lecimy to od początku, zobaczymy, ile nam się tak naprawdę uda odblokować. I mam nadzieję, że uda nam się też na zapas ponagrywać z tego względu, że wiadomo, jak to jest z ekipą, że nie zawsze można się zgadać, a jak nagramy więcej pod rząd, to przynajmniej będę miał regularne odcinki. No ale dobra, startujemy te pierwsze podejście Isaaciem, to wiadomo, że chyba jest tylko do nogi matki pierwsze?
Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Chyba tak.
Aha.
Ej, ale...
Aha, achievementy są zablokowane. Jak się to chowało teraz, kurde?
Jak, a czy...
Altem? O, dobra, ty to schowałeś. No bo nie, samo znikło.
Nie.
A, no dobra.
Gramy ten? Gramy pod minimaxing?
Ale nie mamy zbytnio co tutaj też zminimaksować, no bo wiesz, to jest pierwszy ten, więc... Wziął się w to, rzucił, skubany. Zabrał wszystko.
Żeby się odróżnić. <laughs>
<laughs> Ta, ty będziesz miał te za kolaka, ja.
Ty bierzesz ten, no.
O, to ja biorę item aktywny i już mamy wina.
No możliwe, że już przeszliśmy grę tak teoretycznie.
<laughs>
Mimo że gramy na hard.
Ta, to jak... Tak samo jak ten challenge, nie? 5-minutowy.
Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Ale przynajmniej szybki był.
Ale ja ci
Mamy dwa najlepsze itemy chyba na bossy.
powiem, że wtedy na przykład na tym challenge'u ja też miałem bardzo dobry item, bo ja <laughs> czyściłem całe pokoje. A kto to podniósł?
No.
Wixer podniósł puchar i zakończył całą zabawę na mnie.
Tak. Znaczy nie, bo Wixer chyba zleciał po jakiś item i ja go zmieniłem w tym czasie.
Ta, i to był puchar.
<laughs> I Wixer... Tak, i Wixer to podniósł i był puchar.
Ty, tylko mi tutaj nie umrzyj, bo masz półtorej serduszka.
No półtorej serduszka to jeszcze dużo życia, spokojnie.
To będzie siara, jak się nam O, no tak, ty robisz te łapki z ziemi.
No.
Ty, to bez kitu to jest... Mamy najlepsze itemy pod walkę z bossem, nie?
No mówię.
My nic nie będziemy musieli zrobić. Patrz, ja na niego dziecko wypuszczę.
Tylko żebyśmy nie weszli w plamkę od niego i będzie gitara.
Bij go, bij go. Bij go, dziecko. A i no to tłucze, nie?
No kosmicznej ilości obrażeń.
Weź sobie ty, bo ja mam tutaj kinderka do bicia.
Okej, tutaj też z upa. No dobra.
Mhm, no to speed up i range up.
Range up, tier high, to dla ciebie.
To ja sobie wezmę. No i to... O kurde, ale jestem brzydki. Teraz to się na pewno rozpoznamy.
Prawie jak w rzeczywistości.
<laughs> O, ty wolę. Tylko to oddaj mi tego zakolaka w takim wypadku.
<laughs> Czekaj, bo nie mamy tych.
Czego?
Nie mamy soul heartów.
Nie, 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 nie mamy zabezpieczenia.
O nie! I stracić.
No i straciłeś Devil. A musimy zrobić 3 Devil Deale, żeby mieć Azazela odblokowanego.
Azazela. Tak, wiem, no sorry, no.
Ale nic się nie stało. Mamy 36% szans.
Lekki poślizg.
Damy radę, damy radę. Najważniejsze to i tak znaleźć na razie klucz, bo nie mamy klucza na Treasure Room nawet na tym piętrze.
Nie mamy klucza na Treasure Room, Soul Heart na przyszłe piętro. Może nie podnośmy Soul Heartów, jak znajdziemy, żeby mieć na przyszłym piętrze już.
Nie, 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 nie opłaca się, bo już chyba poniżej 36 na tym piętrze nie możemy zejść.
Możemy na 1%, jeżeli dostaniemy na walce z bossem obrażenia.
A, no tak.
<laughs> A to jest bardzo prawdopodobne.
Nie, no co ty, wypuszczę kinderka z klatki i zaraz będzie.
<laughs> Jakby nie patrzeć. Nie używajmy bomby jeszcze.
Nie?
Wrócimy się najwyżej ten, wiesz co chodzi, że jeżeli nie znajdziemy klucza.
Na dole, no dobra, na dole było przejście.
Decyduj.
<laughs> Idę, widzisz, spójrz mi w zęby.
Szefu.
O, widzisz? I teraz by się przydał klucz.
Niekoniecznie, bo czekamy, aż klucz będzie. Może wypadnie akurat teraz kluczyk jakiś.
<laughs> Nie. A teraz to by się...
Wiesz, zawsze są szanse.
Nawet dwa... Au! Dobra, teraz ja dostałem w łeb.
Ha. This time is not me.
Nie.
<laughs> Widzisz?
<laughs> Nie no, bossa nieważne...
Mówiłem? Mówiłem?
Nieważne, no tak, no nieważne, ale nieważne, co by się nam trafiło na bossie, to i tak go raczej zniszczymy. O, to dla ciebie lepsze.
To jest słaby item, w sensie. Ja nie lubię.
Dla ciebie lepsze, bo ty intensivity.
No dobra.
Oczywiście, że naciskamy na guziczki.
Na jak?
Trzeba naciskać, nie?
Nie. Guzik? <laughs> Zawsze chętnie nacisnę.
Tak, ciekawe, jaki guzik? Ty se w myszkę poklikaj.
Prezydent USA powiedział przy czerwonym guziczku. <laughs>
<laughs> O nie. A też, no, na przykład dzisiaj tylko z Jaojem, bo Wixer poszedł na imprezę sobie zabalować, no to mówimy, no to co, no to nagramy sami coś.
To niech baluje.
A jak wróci Wixer, nawalony jak szkop pewnie, to wtedy coś nagramy. Chociaż jak on wróci o 5 rano, to on do południa nie wytrzeźwieje. Uuu. <laughs>
<laughs> Lepsze odcinki. <laughs> Lepszy quality odcinków.
Tak, tak, byczku. Tak, no nie!
O nie!
Coś ty uczynił.
Zapomniałem, że... Bo kurczę, no co no, bywa. <laughs> Amba Fatima. Był Devil Room i go nie ma.
O.
<laughs>
<laughs> Nie, on się nie mógł się zdecydować na kogo. Ja chcę pół. Ja se wezmę. O.
Ja se wezmę. Czekaj, bo teraz jeszcze, czy my byliśmy w tym?
Klucz, klucz, klucz. Jeszcze jeden klucz był.
No właśnie, mamy 5 bomb, to by się przydało.
Chodź, chodź. No, idziemy po ten klucz. Secret room jakiś widziałeś? Tutaj nie może być. U góry tu by mógł być.
Tutaj może być.
Tu nie może.
Tutaj nie może być. Tutaj może być. Może być tutaj.
Może. Czekaj, czy na pewno tak może być, ale to łatwiej jest tutaj wycelować.
Ale to... Ale prawdopodobnie tam będzie. No bo tu będzie jeszcze skrzynka ewentualnie.
No, o, dobra, ale czy ten... Mamy dużo bomb.
No właśnie mówię, że mamy trochę dużo bomb. Nie wiem, skąd w ogóle te bomby mamy, ale...
O, ideolo.
O!
<laughs>
I co, bierzemy jeszcze jeden klucz, czy...
Tak, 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 bo wtedy sobie otworzymy skrzynkę i mamy jeszcze następne piętro, nie?
Dobra.
Biegnij. Dobry Azor.
Biegnę. Czekaj, bo jeszcze...
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj sekundkę.
Super Secret Room możemy odkryć, ale za dużo opcji. Za dużo.
I możemy jeszcze tutaj wejść. Nie byliśmy.
No właśnie. Chciałem mówić, że jeszcze tutaj możemy wejść.
Gdzie on jest?
Na mnie, kurde.
<laughs>
<laughs> Wspomagam <laughs> bombkę.
A, że się popchnął do...
No nie, no co jest z tymi pokojami? Ej, tu nie może być Super Secret Room, bo nie wybuchł ten. Bo tutaj, a nie, nie dosięga, nie dosięgu.
No.
Czekaj, uważaj.
Nie. Czekaj, czy on mógłby być tu?
Po... Tutaj? No mógłby być.
To jest tutaj, czekaj.
No, może być.
No, może być.
Ostatnia próba, nie marnujmy więcej bomb.
O.
3 zawsze coś.
To możemy wejść do tego sklepu. Może Soul Heart będzie?
Nie widzę sensu, tak szczerze? Za mało kaski?
Ale jest... Aha, a sklep jest tutaj za...
I nie mamy sklepu? No właśnie. Dobra, otwieraj. Ho, to
O, to jest dobre.
ty, szkoda, bo mi się przydał jakiś item aktywny, ale dobra.
Nic nie dostaniesz, nie masz na co liczyć.
Nie dają. Nie oddaję ta gierka, nie oddaję, panowie.
Nie, nie, nie. Tak się śmieję z znajomej streamerki, co też Osu cały czas grała, grała, ale mówi, nie oddaję.
I panie. Nie oddaję. <laughs> Ej, czekajcie, bo mamy 6 itemów, z czego ja mam 4. Dlaczego? Teraz ty musisz wziąć 2. Niezależnie od itemów. Żeby była uczciwa gierka.
Tu się prosi o secret.
Tak, ale nie warto marnować bomb. Mam jedną bombę tylko, nie?
No dobra. Niech ci będzie.
Odkryjmy dookoła.
Zrobimy to po twojemu.
<laughs> Ja mam tą epiforę pieprzoną. Dobrze, że nie soloną.
Hm? Wolałbyś z cukrem?
<laughs> Cukrzoną?
Tak.
Nie, ja jestem wystarczająco słodki. Cukrzyk. <laughs>
Klucz? O, serduszko.
Nie no, ale
Weź se.
właśnie miałem mówić przed chwilą, bo miałeś tylko pół serduszka brakującego, że zostawiłbyś tego z tego HPK. No co jest ze mną?
No i... <laughs>
No puść ją! Dobra, to ten SSL się kiedy indziej odblokuje.
Tak, zdecydowanie.
<laughs>
Boże, jak się nam trafi Goathead.
Nie no, może być, no. Ale to i tak trzeba do Devil Roomu najpierw wejść, żeby się trafił do Godhead.
O! O ty, hopa, nie widziałem. Ta. No cóż. Bywa i tak, żeby mnie prawie potrącił.
W każdym razie wygrane bossy na pewno mamy, nie?
Tak, tak, tak. I to jest chyba jedyna rzecz, która jest pewna. O.
The Sun.
Masz.
Używamy czy na Nexta? Next piętro.
No nexta, na nexta. O, albo tu. <laughs>
Dobra.
Bo trochę tu zabawy było.
A, pechowo, źle zrobiłem. Mogłem poczekać, aż ta przeci tutaj ta mucha.
No, i tak straciliśmy szansę, a z tego się nie traci już.
Stój. Nie traci się już, no.
Hop. O. O.
Czachy niby. Ale nie będziemy mieli otworzyć.
Au!
Nie będziemy mogli otworzyć tego, Devil Roomu.
Nie wiemy, jaka karta. No dobra, idziemy.
Nie Devil Roomu, tylko Secret Roomu.
Treasure Room jest tu.
No i Secret Room na górze. No i... <laughs>
<laughs> Co? Odsunąłem się.
To było chamskie. <laughs>
Au! Pobili mnie. O!
Każdy po razie, wiesz. Dwa itemy twoje.
No dobra, niech ci...
Next.
Aha, to czyli jeden z walki z bossem i potem twój. <laughs>
No tak. Czekaj.
Ale to by mi się to bardziej przydało, bo więcej efektów, nie?
Dlaczego nie mamy Super Secret Roomu?
Super secretu? To nie pokazuje. Ja chcę. Ja idź pun.
Twoje życie to pasmo porażek.
<laughs>
Dzięki. No, dobra, pamiętam gdzie co i jak.
Ta? Dobra.
Tak, na lewo jest boss. Jeszcze w dół.
No to niech ci będzie. No to w dół czy na lewo? No i...
W dół i na lewo. Jeszcze w dół i na lewo.
Ty! Gdzie ty jesteś?
Ej, to ja?
Tak, to ty. <laughs>
Ja myślałem, że to ty utknąłeś. Nie.
To jest serduszko, chcesz?
Nie, nie warto. Jak się wyłożę na plecki.
No, Jezus Maria. Coś ty chciał uczynić.
Nie znam tego pokoju. Pierwszy raz go widzę, żeby tak szczerze.
Pierwszy raz? Nie, zdarza się. Najgorzej jest, jak ten pokój ci się trafi na challenge'u. Kot zabrał ci język. Nie masz jak tego rozwalić.
I nie możesz... No, no, no.
Komedia wtedy. Po prostu zwykła komedia.
Get the girl.
Nie, nie mamy nawet jak. Chociaż...
To kluczyk bym wziął mimo wszystko, wiesz? Tam może wypaść... A.
<laughs> Sorry,
Najgorszy pokój. Top 10 nienawidzonych...
wypełzło mi się.
Top 10 znienawidzonych pokoi.
O.
1.
Ty, ale się świecę, ja jakąś galaretkę zeżarłem.
Ty się świecisz, bo masz... Jesteś toksycznym odpadem. <laughs>
<laughs> To by się zgadało.
No kurde, blaszka, daj mi to, Isaac Heart. A, to jest Child Heart. No.
Jakbyś jeszcze tej bomby dostał, nie?
<laughs> Właśnie miałem mówić, że coś tutaj...
O, chodź do sklepu, chodź, chodź.
Wejdźmy, wejdźmy, no. Kurczę, kompas.
<laughs>
Fajny kompas, fajny, no. Przydałby się, na pewno.
No tak, sklepy takie.
Super sklep.
Zapomniałem, jak to jest. O, chcesz serduszka?
Szansa, że padnie, no dobra. Ale weź to rób, bo ja mam pecha do much. <laughs>
<laughs> Ja mam ogólnie pecha. A nic nie na mnie trafi.
Nie no, coś się trafić musi. Ale szybko strzelam. Ty, a naładuję sobie tego. Czekaj.
No i się nic nie trafiło. I co mówiłem?
No bywa. Czekaj, no co naładuję to?
Dobra, lecimy.
No to 3 razy się ładuje, nie?
O, i więcej chyba. Dobra.
Ej, czemu mi ten zabrało?
O, nie wiem. Nie dostań. Proszę, nie zgin tu. Gdzie ja jestem? Aha, ja latam, bo ja głowy nie, ciała nie mam.
To było bliskie w opór. <laughs>
To ten mój. <laughs> O.
No dobra.
Dipsa dostałem. Mamy na tym piętrze wszystko, tak?
Speed upy? No oprócz Super Secret Roomu, ale go nie odkryjemy, więc idziemy.
Dobra.
Go nie odkryjemy, bo no niestety amnezja.
Trochę pokrzyżowała plany.
Niestety.
Dobra, 100% szans na Devil Deal.
No cóż.
Damy radę.
Tak to jest, jak piguły się wszystkie bierze, jak się dostanie do ręc, do...
Lekarz kazał.
<laughs> Dobra. Chyba że tak.
Mówił, że tabletki są dobre. I co?
No dobra. To jak lekarz kazał, to nawet...
Ej, ty jesteś w rogu, ty wolę.
Wiem. No, dlatego tam się trzymałem, poczekałem, aż szarżuję. Bo nie czułem się zbyt pewnie.
O, piguła daj. Już Balls of Steel znaleźliśmy, teraz jeszcze Tears Upa.
Znaleźliśmy Balls of... A, rzeczywiście!
No.
Znaleźliśmy Tears Downa też przy okazji.
No, więc wiemy już, czego nie brać i co brać. O!
No jeszcze może jeszcze ten Health Down wejść. Nie wiem, co tam jeszcze.
Ta, znaczy mi by wszedł Helldown, tobie chyba, a nie, tobie też.
Też, no jak masz... Ty, bo... Wejdźmy szybko na walkę z bossem.
Ta, żeby nie stracić szans.
Tak, i... Znaczy nie o to chodzi. Ja mam pomysł. Zapytasz jaki? Bardzo sprytny. <laughs> Powiedziałbym coś innego prawie, ale... <laughs>
Nie daj się!
Ludzie niech sobie myślą.
Nie daj się!
<laughs>
Piżamka go tam tłucze.
Wiem, wiem, wiem. Aha, no zanim jeszcze były ten. Nie podnoś tych serduszek, jak możesz.
No właśnie.
O, Devil, idź do Devil Dealu. Weź Devil Dealu.
Idę. Latanie.
Latanie.
Chcesz? I tak musimy trzy itemki spróbować wziąć.
Mogę wziąć. Nie ma problemu. I zróbmy tak, patrz. Mam teraz serduszko ten. Chodź tutaj. Znajdźmy jakąś możliwość obicia się.
No, czemu chcesz się obić?
Żeby mieć pół, jedno serduszko, żeby móc wejść do... Czekaj, zostaw ją. A, jej. Czekaj, co to było?
Experimental Treatment. Laka nam sobie obniżyłeś.
Aha, jest lockdown.
Chciałem powiedzieć nam, ale tylko sobie.
No. Czekaj, daj się obić, ja się obiję. Znaczy nie od tego. Okej.
No, ale masz całe.
Dobra, już ubity. Wystarczy chyba całe.
Czekaj, klucz, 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 klucz.
Nie musisz mieć chyba pół serduszka, musisz mieć jedno chyba. Tak kojarzę. Chyba że coś błędnie kojarzę.
Nie jestem pewny.
Tak.
Ja bym musiał mieć jeszcze pół.
To... O, latanie. To czekaj, ja tu się odbiję jeszcze. Chyba nie, nie, nie. Jedna osoba musi mieć tylko pół chyba.
No właśnie nie. Tylko nie umrzyj, tylko nie umrzyj.
Zaraz zobaczymy. Mamy sochaty. Tak, tak, no ja latam teraz już, to także easy.
No, ale ja nie latam i zapominam cały czas o tym. <laughs>
Jak jesteś aktywny, to będziesz latać. Ło. Dobra. Teraz tak, żeby nie podnieść serduszka.
Masz pół?
A nie!
Nie. Ja bym się musiał zbić, patrz.
Ale to nie ma sensu.
Ale ja bym musiał zrobić... Nie, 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 do tego. Się muszę zbić...
Do... Ale masz soul hearty.
A to mi w Soulhearta uderzy.
No właśnie, dobra, mniejsza.
Kurde. To olać ten pokój.
Czekaj, ja podniosę jeszcze jeden serduszko podniosę i chodź do tego.
Mhm. I musimy, ale musimy znaleźć tego. Treasure mi tak na tym piętrze.
Tak, tak, no ale to zawsze szansa na jakiś itemek ciekawy czy coś. Kurde ten, jakiś itemek ciekawy, kurde ten.
Kurde ten. Amigos! O!
Adios! Wow, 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 czemu? Czemu do mnie?
Strzelają. Strzelają. O.
Strzelają? Po co? Aha, to tak.
Soulhearty bierz.
3 soul hearty. No dobra.
Ja mam zaopatrzenie już.
Ja w sumie nie mam właśnie życia za bardzo już.
No właśnie teraz masz.
No. Kurczę, ten remote play nie ma tragedii.
Mówisz? Szczególnie jak latasz, nie?
No.
O, shit. Nie do mnie!
Najgorsze.
Nie, IC.
To jest jeden z tych pokoi, których jest bardzo ciężko uniknąć otrzymania obrażeń.
Tak.
Nie wiem, dziwne.
Znaczy, powiedział ten co lata. Po co myśmy tu weszli? Wysadź go.
Uważaj. No co, no.
To na pewno wybuchnął. <laughs>
Dla upewnienia, nie?
Tak. Jakby przypadkiem jeszcze chciał się po ziemi poczołgać.
Bo przecież patrz. Patrz tu, patrz tu, patrz tu, patrz tu, patrz tu, chodź tutaj. Czekaj.
No, no.
Może być. Może być.
Może być.
Kurczę, robimy to?
Mamy jedną bombę.
Dobra. Ale tak nie wejdziemy tam. A, no, nieważne.
Bomby! Nice.
Uważaj.
Chciałem się upewnić, że będzie... O, daj.
Uuu, speed upik. Lubię to, lubię to.
O, ale że bossy.
Ale że co z tego, że bossy mam.
Ale się zatrzymał przede mną.
Chamsko, nie? Dosyć.
No, po hamulcach poleciał, nie jak z babą na pasach.
Ale to twoje ciałko to powiem ci, że srogo robi.
No, one srogie jest. Tak, one go... To jest jak masz double active, to to robi taką robotę, że o Jezu.
Czemu są... Powiedz mi, co to za ten...
Zepsuł się chyba jeden mod, który dodałem.
A, to jest jakiś z moda jakiegoś, tak?
Tak, bo miało zastąpić ten pasek zdrowia, ale widać, że nie zastąpiło.
Dobra.
<laughs> Tak.
<laughs> Jest body. <laughs> Czekaj, co, mamy coś jeszcze?
Nie.
Nie.
O, itemki.
Nie. No, czekaj.
Ja chcę. Weź se. Bo
Ile będzie soul heartów? Ile będzie soul heartów? Weź sobie jeden, ja wezmę jeden, będzie gitara.
tamte, co sprawia, że szybciej strzelasz z czasem, to jest jak tear delay, to ci może obniżyć poniżej maksymalnej.
No. Tak, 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 to wiem, to wiem. Tylko że no ciężko jest naładować, nie? Jakby nie patrzeć. Ten... <laughs>
No tak, to jest jedyny minus.
Nie wiem ile, nie wiem. Ciężko z bossami, na których mógłbyś to wykorzystać, bo zazwyczaj musisz się poruszać i musisz strzelać w różnych O kurde! Blaszka, ja cię kręcę.
A.
<laughs>
<laughs> No, nie każ mi kaczuszek wstawiać.
A! Właśnie
Temperance.
uśmiechnąłem się, jak zobaczyłem, że pierwsze 3 minuty kaczuszkowałeś, ale reszty już nie. Uuu!
O, a nie, nie, nie.
Ja to chcę.
Dobrze, bierz, bierz sobie. Się chciałem jeszcze zbić do połowy, ale niech ci będzie.
Na którym się robiło to? Na tym. Raz, dwa, trzy. I teraz możemy w sumie dzięki niemu się do połowy zwijać, no tak. Tylko jak to przełożyć?
Tak. Tu możesz wejść, bo ty nie dostaniesz na początku, nie?
Mhm. No i kozak.
O, no i musimy...
Ale False PSD nie wiem.
Ale ja bym to wziął, wiesz...
Dobra, podnoś, podnoś, podnoś.
Ja to wezmę tylko dlatego, że chcemy tego Azazela, nie?
Azazela wiem.
To jest HP down. Ja bym sobie wziął...
Ja wezmę. Ja wezmę i potem następny wezmę i będą HP upa.
Nie, bo... Ale będziesz miał...
Jedno serduszko.
Nie będzie już HP upa.
Ale ten Health zadziała jak HP up, jeżeli ja będę miał jedno serduszko.
Aha. No dobra.
Następny HP down też wezmę ja. Dawaj.
Ja mam Blacka, ja mam Blacka.
No.
Blacka lepiej zaoszczędzić.
No, lepszy troszeczkę.
O, kurde, jakbyśmy mieli Scissors, to by fajnie zadziałało. On daje ładunki, a ładunki nam nie są potrzebne. Chociaż dwa ładunki na moim przedmiocie, to by było uuu.
Zapomniałem, że latacie.
Ja zapomniałem, że nie latam.
A ja nie mam Spectral Tearsów. Spectral Tearsów nie mam.
Widzisz, ty latasz, ja nie latam.
Jak leciałem.
Też o tym zapominam. O, HP dał.
I teraz patrz. I patrz.
No i ładnie, ale nie...
Widziałeś? I dostałem dodatkowo ten, statystyki.
O, widzisz. A nie, teraz nie dostałeś, bo to by ci weszło jako dodatnia.
Dostałem. No ale zadziałało jako negatyw, który zamienił się na pozytyw, bo nie może ci odjąć statystyk. To takie perpetuum debile tak zwane.
Nein.
Ja!
Niś.
<laughs> Ktoś musiał. Ktoś musiał. No nie ma opcji, żeby ktoś nie dostał, nie? Naładujmy wszystkie...
Za dużo ich tu było. O.
Naładujmy... Halały. Mamy 3T. Uważaj. 25% szans na każdym ognisku. Chyba że jest 15, nie pamiętam czy
Zmniejszyli.
Co ja zrobiłem? Dlaczego? To by się udało.
No.
No cóż. Remote play, remote play. Lagi jak kurde blaszka. <laughs>
Tak, Laki, podnieś klucz.
Ja pierdzielę.
A teraz zamerdaj ogonem. <laughs>
Tresowany.
Łof, łof.
Uf, uf, wiesz.
Nazwa odcinka tresowany yaoi.
Uf, uf. Byfyfy. Ale nie mamy nic.
O, ja mam.
A nie mamy! No tak. Ja mam.
Ja mam.
<laughs> Ich habe.
Ich habe eine Pyjama.
A eine kadłubek. Ło, chciałem unik zrobić.
Jakbyś anulował, to bym cię chyba udusił. O, oni też mają znaczy piżamy. Au!
Nie bijcie nas. Nie po głowie przynajmniej. Ta twarz musi zarabiać.
Wow. <laughs> Czekajcie, czekaj, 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 czekaj. Dobra, idziemy, nieważne. Myślałem, że nie byliśmy w tym.
O nie, kadłubek nie pomoże.
Nie.
I stań z boku, stań w rogu, stań w rogu, stań w rogu.
No, on będzie do mnie się rzucał, więc.
O, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jak staniesz w rogu, to on cię w ogóle nie dotknie. Widzisz?
Ta. Ha. The more you know.
Ale ten już cię dotknie. <laughs>
Ale jeszcze mamy szansę na Devil Room.
Ale już mieliśmy Devil Doom.
Także. A no tak. No tak.
Ja się muszę zająć tylko małymi, a ty nim. Mój biedny kadłubek, nie chce się z nim bić. Ja chcę tu. Ty, ale nasze No nie no, tak staniesz, to cię oczywiście, że trafi.
No tak, to.
Musisz, stać w jednym miejscu.
Nie mogę za nim biegać.
Nie, nie, nie.
Podnoś.
Random serduszka.
Wiesz. Jeszcze serduszka sobie podnieś.
Jedno dla ciebie.
Soul Heart jeden, ale weź sobie czerwone. I idziemy do tego, do Treasure Roomu, którym nie byliśmy jeszcze.
A, no tak, tak, tak. Zastanawiam się, gdzie on jest w takim wypadku.
Ach, ale pechowe pokoje, powiem ci, bo takie. No co jest, kurde?
No pobił cię! Pobił cię! A co innego?
Ale się nie umiem się skoncentrować na tej postaci, nie? Nie umiem się skoncentrować.
Ja też. Nie, tak ciężko się skupić na swojej postaci, jak są dwie, które strzelają, nie?
No. Znaczy, fajnie się możemy odróżnić, bo ty strzelasz zielonym, ja strzelam <laughs> nie zielonym.
O, mega bateria.
Wiesz.
Daj. Dwa ładunki. Ej, ale pierwszy raz się spotkałem z mega baterią.
Ta?
No.
To nie, to dosyć częste. Na dole po lewej będzie. A, dobra, nieważne.
No, widzisz, widzisz?
Widać, że większe doświadczenie.
Szkoda, że w grach. Bierz. Jesteśmy na równo z itemkami, bierz.
Ja więcej otrzymuję obrażeń, masz rację. <laughs> A nie chcemy już tych begarów?
A co im możemy zaoferować? Co najwyżej bombę w dupę.
No, w sumie nic. No tak, i to i tak on odpali troll bomby, jeżeli go chcesz wysadzić.
Tak. A nie mamy nożyczek, żeby zrobić sobie farmę bomb.
No tak.
Ale coś dziwnie się teraz słychać, jakbyś mówił do słoika.
Co ty gadasz? Dalej?
O, teraz git, teraz git, teraz git.
Mówił do słoika.
No lepiej mówić do słoika, niż mieć słoik
<laughs> Ostatnio widziałem fajną bardzo reklamę, którą no, muszę przytoczyć. Nasze nie pękają. <laughs> Firma produkująca słoiki.
<laughs> O, tak, tak.
<laughs>
Też to widziałem. No cóż. Prawdziwe, nie daj się trafić.
Wybacz, ale ta reklama zadziałała tak, jak powinna. <laughs> Musiałem ją tu przytoczyć. <laughs>
Bardziej mi chodziło, nie daj się trafić.
To też. No, blaszka.
No, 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 no.
Ty, ale jak się widzisz ten wstrzemięźliwość tą? Ja pierdzielę, normalnie. To ja wezmę. <laughs> Dość często przydatny może być ten item na mnie, jakby nie patrzeć.
Możesz przypadkowo zone-shotować bossa.
Tak, przypadkowo, na pewno.
O, piżamka.
O jeju!
Nie, jakoś tak nie lubię tego pokoju, wiesz? Czemu to?
No domyślam się.
Leć do tego wyjścia, leć do tego wyjścia! Chciałem mi zrobić gangbang, poczułem się jak w złym filmie.
Zatrzymałem. <laughs> Czemu mamy 0% szans?
Nie wiem, matka.
Matka.
Piżamka, gryź.
Dwa razy. Odpal jeszcze raz.
No. A, jeszcze raz, no tak, gryź. Gryź.
Ile razy trzeba matkę pokonać?
5 chyba. Znaczy tą raz. Serce trzeba 5.
Aha.
Ale możemy breakować, żeby się dostać dalej, nie?
No tak, w sumie tak. Albo możesz z tym iść, jak się nazywa?
No.
No tym do oddawania życia.
Tak. I to też, ale czy nie, bo trzeba szatana zabić 5 razy, albo tego Isaaca. A to tepa dalej, więc jedyna opcja to jest Crow Space
Mhm. Mhm.
albo aniołki. Ale aniołkami ciężko. No ale nic. Ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze oraz subskrypcji, jeśli dalej tego nie zrobiliście. I słyszymy burzę ujołę, jak dmucha nam w mikrofon. Więc skoro ja się już może pożegnać,
Nara.
to i ja tym miłym akcentem zakończę ten odcineczek, więc dzięki wam za to, że byliście. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.